Witajcie, ja jestem Grubcio i dzisiaj będziemy grać w Babunię. Ja jestem za słaby, żeby grać w normala. Był jeden odcinek z tego, ale usunąłem go, bo był... Słaba jakość po prostu była, bo tam coś naklikałem niepotrzebnie. No i w sumie jak będziemy w grze, to do was wrócę. I jesteśmy już dzień pierwszy. Możecie słuchać jakieś dziwne dźwięki, bo kolega siedzi obok mnie. Szaman czemu? O, właśnie tu macie jego kanał. Wrzucił coś teraz, tylko bez tytułu. Weź ścisz te dźwięki tam. Dzięki bardzo. Miał, miał, niego. Dobra. Babcia, tak. Babcia, czemu nie dochodzisz? Dochodź tu. No i psy słychać od mojego kolegi. Idzie tu. O kurde, idę baba, idę baba. Baba, ja zjem twoje pierogi na święta. Tylko żeby dziadek ulepił, bo ty robisz do dupy ten. Do dupy robisz pierogi. Dziadek robi lepsze. Dobra, ciś to. Polujemy na dziadka, jakby spał. Kur! Zamknęli nas, znowu nas, ale wytrychu nam nie zabrali. To jest to, to jest to! Że nam wytrychu nie zabrali. Dobra. Szybko. Polujemy tak sobie. Otwarte. Dobra. Ten klucz tam jest na dole. Dobra. Idziemy po klucz. W sumie tu nic nie ma. Tu jest mój kluczyk, tak, to jest mój kluczyk. Dobra, to mogę otworzyć? Nie, dobra, to nie do tego. W ogóle tu nawet nie ma wyjścia na klucza.
Pewnie tu mi jakiś dziadek albo babcia zaraz wyjdzie. Zapomniałem ją wyłączyć. O! Kurde. O, b, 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 co to mordo u ciebie? Zostaw mnie, papa. Daj schabowego. Ła, ty szmato. Ała. <clears throat> No znowu ta ci piękna kobieta. Gdzie jest manekin? Tu jest manekin, jaki idiota ze mnie. Dobra. Pyk. Co to? Slenderlina. O, no nie. Co ja w ogóle... I see you. No co za dziwno. Dobra, dziadek, czemu ty nie idziesz spać? No, co za... Zamknęli to. Chcę od niej misia wziąć. Pułapkę tu dała, szmata. Nie. Dziadek śpi? Nie śpi dziadek. W ogóle, <clears throat> gdzie ja ten klucz mogę dać? <laughs> Kobieto, ja sobie nie gram. O kurde, dziadek. O kurde, dziadek. <clears throat> Chodźcie tu.
Dziadek się pewnie zmęczył i poszedł spać. Nie, dziadek jednak nie śpi. Ci w ryj. Ty geju! Dobra. Deska. To pewnie nie do tego klucza. Dziadek, idź spać. Jak będzie coś ciekawego, to do was wrócę. Dobra, idziemy zobaczyć, czy dziadek śpi. W tej kuchni nic nie było. <gasps> Dziadek! Dziadek jednak ma aima. Dziadek ma aima, no. To jest to. Aha. Dzień trzeci. Ale to śmierdzi. Nie wiem, co to będzie ładnie pachnieć, czy śmierdzi. Do tego był ten klucz tu. A, widzisz, jestem szybszy. Miła koleżanko. Dziadek, ty mnie tutaj zabiłeś, nie? Babcia! Weź mnie nie wpieniaj. To pewnie nie do tego. No, wiedziałem. Gdzie ten klucz? Do czego ten klucz może być? Gdzieś jest tu? Dobra. Wozy byliśmy, może. Mhm. No, dziadek tam jest? Nie, nie ma tam dziadka. Jest tu dziadek! Ale masz aima. O kur... Dziadek, nie masz aima. <clears throat> Dobra.
Dziadek, cip, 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 toś, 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 toś. A, chyba tu nie wraca, nie? Chyba tu nie idzie. Ale babcia tu pewnie przyjdzie. Chyba, że... Ta zdradziecka szmata. On już poszedł spać, on już szedł spać, no. Nie, babcia. Dobra. Nie no, pokój zamknięty. To ale mam... Zacinało mi strasznie. Dobra, jesteśmy tu. Szukajmy czegoś normalnego. Zapałki tylko. A tu jakiś, nie wiem, arbuz, coś, amunicja. O, dobra, jestem. <sighs> Chyba muszę iść po tą deskę. Tak dawno nie gram w babunię. Zapomniałem, jak się w nią gra. <gasps> Widzę cię. Jak ci zaraz dam kopa w dupę, to zobaczysz. Dobra, dziadek, mam nadzieję, że pójdziesz do spania. No dziadek! Z tą deską pod łóżko, nie wiem, gdzie ją dałem, to nie wiem, gdzie dałem tą deskę, ale jest deska, tak. <clears throat> Dobra. <gasps> O, dziadek! Ale zrobiłeś błąd. Co? Proszę. Proszę. Dzięki Bogu. Dzięki Bogu. Dzięki Bogu. Dziadek.
A dziadek chyba się nie może schylać, nie? Bo on chyba krzywy kręgosłup. Nie wiem, jak to u niego działa, nie wiem. Dobra, chyba jest. Chyba go nie ma. Dobra, czekamy tu na niego. Dobra, dziadek jeszcze nie przyszedł, a minęła z jakieś minuta, dwie. <gasps> Nie ma Sajma, nie ma Sajma! A jednak ma aima, ale ma aima. Aimbota ma jak nic, no. Po prostu. Albo też nie umiem grać, to dlatego. <laughs> O nie, już mamy. <clears throat> <clears throat> Już mamy pół ekranu czerwonego, to jest taki bezsens. Dobra, otwieraj te drzwi. Dobra, chyba poszła. Dobra. Dziadek! Jak ty aima nie masz? A nie, bo ty już sobie włączyłeś w sumie dzisiaj aimbota. <clears throat> Dawaj, dziadek, tu na dół, a nie. Jak coś będzie ciekawego, to do was wrócę. No, dziadek chyba sobie poszedł. I pyk głową o deskę. Liczmy na to, że dziadek poszedł spać, bo ja inaczej. Nie ma jej tu. Laga dostałem.
Babciu, ja się ciebie boję. Babciu. Gdzie dziadek? Gdzie dziadek? Kaj je ten dziadek? Poszedł spać? Mam taką nadzieję. Jesteś już na górze? Ja jesteś. To powiem ci tyle. Że dziadek? W domu wszyscy zdrowi? Zły nie, babcia choruje na rzecz, która się nazywa Down. Babciu, zjem twoje schabowe. Przecież są pyszne twoje schabowe. Co nigdzie... Nie wiem, jestem tak głupi, jeśli chodzi o tę grę. Tu nic nie ma, nie? No. To trzeba poszukać. <gasps> Safe key. I z góry co ja nie sprawdziłem. Tutaj nie byłem. Babciu, jest może ogórkową? Dobra, w tych szafkach coś? Nie? Nie? Komplikuje trochę życie to, że tu nic nie ma. A. Jest kokos. To jest ta deska tu potrzebna. Gdzie jest ten safe? To pewnie ja wejdę z górą, bo jestem Skibidi Sigma. <laughs> Nie wiem, kto tak jest mówi, ale wiem, że ja tak mówię. Że jestem Skibidi Sigma. A, taki jesteś, tak? Ja taki miły do ciebie. A ty co? Kur!
Nie strzelaj. Ha, brak aimbota. Dobra, jak będzie coś ciekawego, to do was wrócę. Dobra, jestem, dziadek nie śpi. A nie wiem, czy dziadek nie śpi. Śpi. Nie śpi. Nie, nie, no nie! Dobra, to będzie chyba na tyle babci. Co za gówno. Dobra, jestem i chyba to nie opłaca mi się jest nawet grać, bo jest ostatni dzień i mam 20 minut nagrywki i długo to będę pewnie ogarniał. I także tu wiem, miałem Grubcio i żegnam was. Narka.